Aby włączyć adaptacyjny tempomat w samochodzie, wystarczy nacisnąć przycisk tutaj R E S. Albo drugi sposób, tą dźwignię nacisnąć do góry. I też jest włączona. Aby włączyć asystenta utrzymania pasa ruchu, należy nacisnąć ten lewy przycisk i wtedy sam samochód jedzie, co pokazuje tutaj ikonka. Tym przyciskiem zwiększamy albo zmniejszamy odstęp od poprzedzającego nas pojazdu. Teraz jadąc osiemdziesiąt, sczyta znak, że można przyspieszyć do stu dwudziestu i powiadomi nas: dostosuj prędkość do limitu. Naciskamy tutaj ten, e, przełącznik w dół, set minus jeden, czyli w dół, i z automatu zaczyna przyspieszać do tych stu dwudziestu, co sczytał. I w drugą stronę to także działa, czyli jedziemy na przykład sto dwadzieścia, sczyta nam dziewięćdziesiąt, to też możemy sobie zmienić.